Siemanko. Słuchajcie, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Wrocławski Motorniczy. Słuchajcie, pierwsza transmisja na żywo. Jak, słuchajcie, możecie zauważyć, jestem już tutaj w kabince elegancko. Słuchajcie, a więc jeszcze raz, witam wszystkich na kanale Wrocławski Motorniczy. Witam aktualnych subskrybentów i wszystkich nowych, którzy pierwszy raz są w kanale. Witam Was serdecznie. Na tym kanale pokazuję życie i pracę motorniczego. Jestem motorniczym we Wrocławiu i dzielę się z Wami różnymi ciekawostkami, dzielę się z Wami różnymi informacjami. Witamy jedną osóbkę, mamy elegancko, siemanko. Słuchajcie, także jeszcze raz, jesteśmy na pętli i teraz tak, przyjechałem sobie właśnie na pętlę Park Południowy. I słuchajcie, mamy teraz przerwę. A, mogę obrócić kamerkę. O, mogę obrócić kamerkę, bo pierwszy raz to robię, ale chcę wam teraz pokazać. Mamy teraz przerwę, patrzcie, 12 minutek, elegancko. I teraz tak, co robię, jak przyjadę na pętlę, tak? Taki trochę wam tutaj dam sneak peek, jak to wygląda. Więc słuchajcie, przyjechaliśmy sobie troszeczkę opóźnieni. I teraz zapisujemy sobie tak. Tutaj mamy kartę drogową. Jeszcze jak będzie długopis mi pisał, to będzie spoko. Karta drogowa. O, wypełniamy kartę. I tak, wpisujemy sobie, gdzie jesteśmy, czyli na jaką pętlę przyjechałem, tak? Park Południowy. Słuchajcie, piękna pogoda. I tak, sprawdzam sobie, o której tu miałem być. 19 po. O, przyjechałem 25, czyli 11:25. Wpisujemy 6 minut opóźnienia. No niestety korki. Korki, duży ruch na mieście, koło Dworca Świebodzkiego. No dzisiaj niedziela, więc Plac Świebodzki jest otwarty. No i w związku z tym, że duża ilość pasażerów, no to niestety no nie zawsze uda się na wszystkie światła zdążyć. I tak, poczekajcie, dobra, mamy to wpisane i mamy odjazd, tak jak tu widzę, 11:43. Wpisujemy sobie odjazd, to mamy zrobione. To mamy zrobione. No i co, no mamy 12 minut, tak?
12 minut. No, chwilę musiałem sobie obejrzeć, jak tam wagon. No i teraz co? Obchód, tak? Obchód wagonu. Co prawda już go raz zrobiłem, ale pokażę wam, na czym to polega. A, coś nie działa. No i co? Obchodzimy sobie cały tramwaj. To wiadomo, robi się no zanim się wjedzie na pętlę, czyli na przystanku tam jest przystanek dla wysiadających, o dokładnie tam, za tym drzewkiem. No i co? I obchód, tak? Co tutaj mamy? Czy mamy jakieś śmieci? Czy mamy wszystko w porządku? Jak widzę, wszystko gra, wszystko super, elegancko. Także słuchajcie, no i co? Nie ma syfu, żadnych rzeczy znalezionych. Jakby były jakieś rzeczy znalezione, no to wiadomo, trzeba sobie wszystko zgłosić, tak? Mamy wtedy, wypełniam wtedy taki raport. No i zgłaszam, tak? Jak coś tam gdzieś nie gra. Jak coś znajdę, no to wypełniam raport, co znalazłem i tak dalej. No i co? Chodźcie, pokażę wam, jakim dzisiaj ładnym tramwajem jeżdżę. Mam tutaj tę kartę. I no wiadomo, oczywiście nie pokażę wam drugiej strony karty, bo tam jest słowo klucz. Magiczne słowo klucz do otwarcia tramwaju. No i słuchajcie, no i to jest moja bryka dzisiaj. To jest moja bryka, słuchajcie. A, może tak, może w ogóle tak wam pokażę. O, elegancko, nie? Fajny, fajny, zarąbisty tramwaj. Moderus Beta. Bardzo fajny tramwaj w takich ładnych kolorach. No i jesteśmy, tak jak widzicie, pętla Park Południowy. Sprawdźmy jeszcze raz, za ile mam odjazd, żebym się nie zakręcił. Mamy 8 minut, dobra, mamy 8 minut. To super. Pętla Park Południowy, no tutaj jest, jak sama nazwa wskazuje, Park Południowy, południe Wrocławia. Tak w ogóle wygląda ten tramwaj z daleka. Fajny, ale długi. Strasznie długi. I muszę ostrożny być, jak staję na przystankach, żeby dupa nie wystawała, że tak brzydko powiem. No i co? No i patrzcie, no tutaj fajna trasa rowerowa.
No i tam, na drugą stronę. Dokładnie park jest po tamtej stronie, więc my jesteśmy jakby po drugiej stronie ulicy. Tam jest park. No jak pojedziecie tą dróżką tam i w lewo, no to w kierunku Bielan. No i tam w drugą stronę parku. No i tu mamy tory kolejowe. No i oczywiście w drugą stronę. Bardzo fajna trasa. Można sobie fajnie pojeździć. Tak jak dzisiaj fajna pogoda. Myślę, że widzicie to elegancko. Widzicie to elegancko. Piękna pogoda. Super pogoda. No i pomyślałem, że tak dawno nie było żadnego filmu. Na razie słuchajcie, no, że tak powiem, nagrywam krótkie filmy, nagrywam shorty, bo no muszę, że tak powiem, zainwestować w jakiś sprzęcik lepszy, żeby móc jakieś fajne filmy robić dłuższe, ale no to wtedy będzie wymagać ode mnie więcej czasu, więcej uwagi, więc na razie nie biorę się za to, bo mógłbym to zrobić na telefonie w sumie, ale nie, chcę, jak już coś dla was nagram, to nagrać coś fajnego, coś ciekawego i żeby to fajnie się oglądało, nie? Więc słuchajcie, no tak wam chciałem taki update, tak, słuchajcie, no jestem po patronacie, patronat zaliczony. Jestem dzisiaj w ogóle pierwszy dzień, że sam. Dzisiaj pierwszy dzień sam. No i powiem wam, że fajnie, fajnie się jeździ. Elegancko. Dzisiaj na samym początku trzy trasy, linia 7. Nie, trzy trasy, tak, linia 7. No i teraz do końca, do godziny 14 do Fajrantu, linia 15. No i tak się będę kręcił. Park Południowy, Poświętne, Park Południowy, Poświętne. Teraz sobie lecimy za jakieś 5 minut na Poświętne. No i dzisiaj fajny dzień, bo ogólnie długie przerwy mam, takie po 25 minut, więc fajnie. Można na spokojnie sobie skoczyć do kibelka, zjeść coś, akurat dzisiaj na obiad kurczaczek, także no, także jest czas na wszystko, fajnie, fajnie, nie ma ciśnienia, spokój na mieście. No i co, słuchajcie, wsiadamy do Kolumbryny. I co, skoczę sobie może jeszcze do kibelka, tak? Akurat, słuchajcie, mamy 5 minut do odjazdu. 5 minut do odjazdu, także słuchajcie, Tym oto motywem, tym oto eleganckim, słuchajcie, eleganckim tym się z wami żegnam. Fajnie, że przyszliście. Cześć, witam dwie osoby, elegancko, siemanko. No i słuchajcie, co? Niedługo wrzucę może jakiś kolejny film. Piętnastka pierwsza, tak, no, tak, piętnastka pierwsza. Do 14:08, 14:08 Fajrant. Także elegancio, elegancio, w ogóle siemanko Rafaluso, Rafaluso, Moderuso, elegancko, no. Dzisiaj Moderusikiem sobie jeździmy do 14:08, także słuchajcie, zawijam się. Wiesz co? No, spoko, spoko jest. Spoko jest, elegancko jest. Dobra, słuchajcie, Rafaluso, Moderuso i wszyscy, słuchajcie, trzymajcie się, miłego dzionka, miłej niedzielki. Lecę na kibelek, mam jeszcze akurat 4-5 minutek, także miłego dzionka, trzymajcie się. Do następnego, już niedługo postaram się nagrać jakiś kolejny filmik, a tymczasem bądźcie zdrowi, bądźcie bezpieczni i wszystkiego dobrego. Żegna się z wami Wrocławski Motorniczy i słuchajcie, no, także odmeldowuję się, lecę, słuchajcie, tutaj na tory. No i co, widzimy się albo tu na kanale, albo słuchajcie, gdzieś traficie mnie na mieście, także elegancko. No i co, trzymajcie się jeszcze raz, miłego dzionka, pozdrawiam. Wrocławski Motorniczy się odmeldowuje, na razie. Tylko słuchajcie, a jak to wyłączyć? Chyba tu. Dobra, na razie, ho, siemanko.